Dziś chcę Wam pokazać, jak przymocować telefon do samochodu sterowanego. Zapraszam na film. Na początku oczywiście musimy zdjąć karoserię z samochodu. Później wziąć ten stojak, tutaj go położyć tak albo tak, w zależności czy ktoś chce mieć aparat bardziej do góry, czy bardziej do dołu i czy bardziej bliżej maski, czy dalej. Czy be-, to też zależy, jak dobrze będzie widział. Później musimy wziąć jedną trytytkę, tutaj przewlec z dwóch stron, wziąć stojak, przewlec tak samo drugą i teraz to wszystko zaplątać. Tylko ta trytytka musi, nie może wpaść do tej dziury, bo tam będzie telefon i wtedy nic nie zadziała. Trochę to przybliżymy. I ona tak ledwo powinna wpadać. I druga trytytka musi już najlepiej wpaść w tą dziurę tutaj drugą, żeby to się mocniej trzymało. Lepiej. Złą stroną zrobiłem. O, i mamy to zamocowane. To teraz trzeba to uciąć, to, te końcówki i zobaczyć, jak to działa. Przetestować. Dobra, to przetestujmy i zobaczmy, jak to wygląda z kamery, jak się tym jeździ. No, fajnie. Oprócz tego, że przez to, że mam ogromne obciążenie z tyłu, to bardzo słabo skręcam, to oprócz tego fajnie się jeździ. No, nie wykręcę.
No bardzo fajnie, tylko naprawdę, o, jak szybko przyspieszam, to widzę, że aparat, telefon leci do tyłu. O, strasznie leci do tyłu, ale nie spada, to najlepiej. Dobra, jak sami pewnie zauważyliście, ciągle krążymy wokół czegoś, no wokół czego? Wokół zoo oczywiście. Więc zobaczmy, wjedźmy w to zoo i zobaczmy, co się stanie. Najpierw od tej strony, tu jakiś jest hipo chyba. To wjedźmy od niej. Mm. Dobra, nie da się przejechać z tej strony. Dobra, jak sami widzieliście, wywróciliśmy się od tej strony. Sporo zniszczyliśmy. Nie naprawiajmy tego, jakie szkody wyrządziliśmy. Bo hipo, widzę, nie ma głowy. Bardzo fajnie. Pójdźmy gdzieś indziej. Na przykład na dwór. Zobaczmy na dworze, jak to będzie wyglądało. Dobra. Jesteśmy na dworze. Tutaj pojeździmy. Wywaliliśmy się. Dobra, jedziemy dalej. To był tylko przypadek. Źle wjechałem na ziemię. Sami widzicie, przejechałem. Po prostu za szybko wcześniej wjechałem. Bardzo fajnie się jeździ. Bardzo fajnie. Dobra, wjedźmy tutaj. Trochę. Prawie telefon wypadł. Jedziemy. Nie, prawie już znowu nie wykręcam. O nie, nie podjadę. Jak sami widzieliście, nie mogłem podjechać. Dobra, jedziemy dalej. Wjedźmy na trawę. O ile tam dojedziemy. Dobra, uwaga, wjeżdżamy na trawę. O, fajnie. Ale on też jest, ten samochód, dobrze przystosowany do terenu.
Prawie spadliśmy. Dobra, powoli. Jedziemy z powrotem na kostkę. Nie no, ja nie wierzę. Przejechałem tą trawę z maksymalną prędkością i się nie wywaliłem. To auto ma taką maksymalną prędkość, bo ono jest słabe w prędkości, ale ono jest bardzo dobrze, dobre w terenie. Biorąc pod uwagę, że ono jest takie małe, to jest bardzo dobre. Zresztą mogę wam pokazać. Możemy sobie tędy przejechać. Ale bardzo dużo rzeczy w sumie nie możemy robić, przez to, że mamy ten telefon, bo się wywalamy w wielu miejscach. Ten telefon nam spada. Bez tego telefonu można dużo rzeczy zrobić, więcej. Dobra, więc zobaczcie, co ten samochód potrafi. No, to wina kierowcy, czyli mnie. On naprawdę dobrze sobie radzi. Znów wina kierowcy. Nie potrafię kierować. O, ja nigdy tego nie naprawię. Dobra, więc mam nadzieję, że udowodniłem wam, co ten samochód potrafi. Potrafi jeździć równie dobrze po dużo większych górkach, jeśli kieruje nim ktoś lepszy ode mnie. Mogę wam pokazać, ale nie obiecuję, że będę dobrze wtedy kierował. Słuchajcie, jednak nie dzisiaj. Dzisiaj już wam nie będę pokazywał, co to auto potrafi, ale w kolejnych odcinkach już pewnie tak. Więc ja was żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku z auta sterowanego albo na przykład z klocków Lego, bo nie nagrywam tylko o samochodzie.